Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy naszemu znajomemu, który tam siedzi, najostrzejszego kebaba na świecie. Doprawimy go tą żelką, która ma aż 9 milionów w skali Scoville'a i jest to najostrzejsza żelka na świecie. Ale o szczegółach za chwilę. A tak w ogóle to otworzyliśmy nowy lokal we Wrocławiu na Prudnickiej 4A i prezentuje on się w ten sposób. Jest to chyba nasz najbardziej nowoczesny lokal z dotychczasowych. No i naprawdę włożyliśmy tutaj masę czasu, masę kasy, żebyście byli zadowoleni, żebyście mieli jak najwyższą jakość świadczonych usług. Tu nie jest zrobione po taniości, to jest zrobione tak, żeby klient był zadowolony, bo jak klient jest zadowolony, to kebab się kręci. Dobra, to teraz przejdźmy do tego, co wydarzy się w ogóle w tym odcinku. Weźmiemy naszego znajomego, któremu sprezentujemy kebaba i do środka wsadzimy taką oto najostrzejszą żelkę na świecie, która posiada aż 9 milionów w skali Scoville'a. Oczywiście wszystko będzie za jego wiedzą i podpisze papier. Jest to nasz znajomy, który już nie raz jadł ostre rzeczy i mówi, że taka żelka to dla niego nic. No, ja bym tak nie mówił, ja się boję tej żelki, ale jeżeli on twierdzi, że dla niego to nic, no to dla niego to nic. Tylko jest jedna rzecz, o której on nie wie. Za pierwszym razem nie dostanie tej oto najostrzejszej żelki na świecie, tylko do kebaba wsadzimy mu zwykłą żelkę Haribo.
Misia Haribo. One wyglądają praktycznie tak samo, a jak on o tym nie wie, no to zobaczymy, czy zadziała placebo, czy może <laughs> będzie wkręcał.
Dokładnie tak, wiesz, teraz jak sobie na to patrzę, to rzeczywiście się różnią, ale pod wpływem stresu i pod wpływem tego, że on tam będzie najprawdopodobniej przestraszony tą żelką, no to nie będzie się na tym skupiał, że ta jest troszeczkę większa. Teraz, kochani, czas na naszego bohatera. Jest z nami Patryk.
Siemanko.
Patryk mówi, że no ostrość go nie rusza. Pamiętam, jak byliśmy w Barcelonie i kupiliśmy sobie papryczkę Carolina Reaper. Ja byłem od razu przestraszony tej papryczki, a on ją przamał całą, nie wiem, w 10 sekund. Jak wtedy było?
Spoko, luzik.
Kiedy ta Karolina była taka, no ta żelka jest 3 razy mniejsza, nie?
Nie no, nie ma podjazdu do mnie.
Do ciebie nie ma podjazdu ta żelka?
Ta.
Wszystko zostało już powiedziane. Idziemy krawcić dla ciebie kebaba, nie?
Lecimy.
Teraz będziemy szli na kuchnię, ponieważ nasz kebab jest już gotowy, tylko trzeba go lekko podkręcić.
Czekaj, pierwszy kebab.
Dawaj, dawaj. To nie jest najostrzejsza żelka na świecie.
Musisz czerwoną znaleźć.
Tak, tu jest taka jedna, jest bardziej... O, widzę ją, widzę ją. Mamy ją.
I porównajmy teraz z tym.
Ale schowam to. No jest mniejsza, ale on tego, wiesz, nie widział z bliska, także on pomyślał, że to jest ta, bo kolor jest idealny, kolor jest ten sam.
No. Weźmy, udajmy, że już wyjęliśmy i chodźmy do niego z tym po prostu.
Że to jest ta żelka, tak?
Tak, tak.
Dobra.
Trzymaj ją w rękach i udawaj już od tego momentu, że wiesz.
Także się jej boję, że ją respektuję.
No. Pokaż tego żelka.
Patrz na to, stary. Najostrzejsza żelka na świecie. 9 milionów w skali Scoville'a. 9 razy pikantniejsza od Carolina Reaper.
Jesteś gotowy?
No, stary, szacun.
Poczekaj, poczekaj. Musimy nagrać to, że się zgadza.
Właśnie, Patryk, powiedz tutaj pięknie formułkę, że robisz to.
Robię to na własną odpowiedzialność, nie próbujcie tego w domu. Jestem specem od takich rzeczy, jestem świadomy konsekwencji.
Jesteś świadomy konsekwencji.
Jestem.
Okej, on tego chciał, on się zgłosił, on powiedział, że jest kozak.
Okej.
No to nie pozostaje mi nic innego.
Okay. Wyrzuć rękawice zaraz potem.
Wiem, wiem, tu ją puśćmy, żeby w pierwszym kęsie ją miał od razu.
Tutaj. Tak, i musisz to przeżyć, Patryk.
No gotów, no.
Musisz, dawaj, dawaj.
Wziąłeś?
Jest żelka? Otwórz buzię. Jest żelka w buzi.
Jest żelka, dawaj!
No dobra, i teraz pogryź, pogryź, pogryź. O, co tak się trzęsiesz? Nic? No ale poczekaj, no nic. Jak to możliwe?
Nie no, Patryk, na pewno, i trochę?
Dobra.
Nic no.
Nic?
To był troll, to była zwykła żelka Haribo. Teraz. Myśleliśmy, że będziesz, wiesz, tutaj umierał, udawał. My byśmy ci wtedy powiedzieli, że ty co ty udajesz, jak to była zwykła żelka Haribo? Teraz wsadzimy ci tą prawdziwą.
Aha, no to dawaj, na co czekasz.
Niestety się nie... Dobra widzowie, to już jest koniec żartów. To już jest ten prawdziwy, najostrzejszy żelek na świecie. Pachnie zupełnie tak samo jak tamten. Aż teraz to się normalnie, aż ja zacząłem pocić.
Ja też się pocę, bo gorąco jest. Dawaj to, no.
O nie!
Mhm. O kurwa.
Podobno to cię miało nie podbijać do ciebie, tak?
No, pikantny lekko, ale teraz dopiero zaczyna wchodzić taka ostrość, która powoduje pot. Ale co, jemy kepsika dalej, to sobie wchodzi. Szczerze, jedząc Carolinę Reaper było dużo lepiej.
Lepiej czy gorzej?
Lepiej.
Czyli co było słabsze?
To już żelek.
Aha.
Gorzej jedząc Carolinę Reaper, oj. Pomyliło mi się. Co, silne poty, ale ostrość nie jest jakaś taka.
I co, rozkręcę? Czerwony się trochę zrobiłeś w sumie. Ale już próbuję <laughs> udawać, ale mu nie wychodzi. Już się przestał odzywać.
Nie no.
Dobra, widzowie, musieliśmy wyjść z lokalu, bo przyszło bardzo dużo ludzi, zrobiło się głośno, a przecież nie będziemy przeszkadzać klientom. Także kontynuujemy na dworze. <laughs> Żelka chyba wjeżdża.
No kurwa.
Co jest?
Dałem jak.
Trzeba się nie chce odkręcić. No. <laughs> Jezus, ale...
Kurwa, jakie mocne.
Ostrzejszy niż Karolina?
Zdecydowanie. Tego się nie daje. Nigdy więcej. Tego jest. To jest za mocne. Miało być lepiej, ale jednak wyszło gorzej.
Jezu, ej stary, zobacz na
Nie, to jest nie do wytrzymania po prostu. Nie wierzę, że się dałem na to.
Weź.
Wiecie co, panowie, idę do kibla.
Co jest?
Jest źle.
Będziesz wymiotował? I co?
Nigdy więcej takich rzeczy.
Ale co się stało?
To jest stary 10 razy ostrzejsze niż ta Carolina Reaper, którą w Hiszpanii próbowałem. To jest tragedia, jest nie do zniesienia, nigdy więcej tego nie zjem.
Ale co, aż tak źle? To po ile to ci się wkręciło? No bo tam przeżyłeś tą żelkę, było w miarę okej, wyszliśmy tu na dwór i nagle lipa.
No to było takie, że na początku nic nie było, w sensie było taka ostrość mega, że przytykała, aż pot nie zalewał i wszystko. Prawdziwa ostrość była wyczuwalna taka dopiero po 2 minutach. To była masakra.
Ale co, już jest lepiej?
Jest lepiej, ale dalej mnie wszystko boli. Ech.
A chcesz drugą zjeść?
Nie, wiesz co? Nigdy więcej. Nie ma opcji.
Boże, ale to masakra. Teraz jaki był ogień. A co pomyśleć, jak wrócę do domu i siądę na tronie.
O, oj, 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 jeżeli w pierwszą stronę piekło, to w drugą chyba będzie dwa razy gorzej.
Ja myślę, że wieczór będzie bardzo ciężki, bo pierścień to już się czerwony robi, stary.
A ja właśnie dlatego... Ja właśnie dlatego nie jem ostrych rzeczy, bo ja też lubię ostre, w sensie nie coś takiego jak on zjadł. Ja tam lubię jalapeno, jakieś tam ostre sosy ze sklepu, ale no takiej żelki bym nie zjadł, po prostu bałbym się, że ja padnę. Jeżeli wiem, że on je ostre, jadł na przykład Carolinę Reaper raz w Barcelonie i było w miarę okej, tak jak widzieliście na filmie, to ja wiem, że po prostu to jest zawodnik, a ja bym coś takiego zjadł, to bym padł, nie?
Oj, nie jedz tego.
<laughs> Dobrze, no ja już nawet tego nie mam.
Nie.
Taka ciekawostka, że ja tą żelkę kupiłem w Stanach Zjednoczonych. Jedna żelka kosztowała $10, czyli zjadłeś żelkę za 40 zł. Jaka przebitka.
O, najdroższa żelka w moim życiu, ale moje wnętrzności mówią co innego.
Tak. Ale jak już taką żelkę zjadłeś, to chyba nic wyżej nie ma. Może ta pizza, co książulo na niej wymienił.
W sumie?
Jesteś, <laughs> on już ten, przed chwilą jeszcze umierał, był zwymiotować w toalecie, a teraz już chce się porwać na jeszcze mocniejszą pizzę.
Nie no, trzeba pokazać, kto ma jaja.
A powiem ci, pokazałeś chuj przed chwilą, nie?
Dobra, widzowie. <laughs> To była chwila przeciętności.
Dzięki, stary. Miałem chwilę słabości, ale pokonałem ją, zjadłem.
No nic, widzowie, no to był Patryk, to była najostrzejsza żelka na świecie i spodziewałem się ogólnie, że będzie dużo mocniej, czyli generalnie wydaje mi się, że taka mała objętość tej żelki powoduje to, że chociaż nie, no bo jak oni dają tego ostrego sosu do tych kebabów, wszystkich tortilli i tych innych tacosów, to już oni dają po malutkiej kropelce, więc
Tak, tylko że to jest ten, jak to się fachowo nazywało?
kapsaicyna?
Nie, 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 nie. Kurczę, że ta sztuczna ostrość jest o wiele bardziej odczuwalna niż naturalnie, przykładowo w Carolinie Reaper, nie wiem, habanero czy tak dalej.
No to właśnie, a no tak, no bo ta żelka była ostrzejsza od Karoliny. No nie wiem, ja nie jadłem Karoliny, nie jadłem się żelki, nie zamierzam, no ale mamy tutaj gościa od zadań specjalnych.
A tak.
Jeszcze raz przypominam o tym, że otworzyliśmy nowy lokal we Wrocławiu na Krzykach, na Prudnickiej 4A, Nano Kebab Malczyńscy. Wpadajcie, wy dostaniecie kebaba bez żadnego żelka, dobrego, łagodnego. Chyba że będziecie chcieli sambal, to jest opcja kupić. No i co? Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek z Patrykiem. Jeżeli tak, to łapkę w górę, sub, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A my lecimy otwierać kolejne lokale. Napiszcie w komentarzu, gdzie mamy otworzyć nowy lokal Nano Kebab Malczyńscy, a my to zrobimy. Siema!